Ja już tutaj jestem przygotowany odpowiednio, żeby się wybierać, <laughs> żeby się wybrać na piechotkę. Już widzicie, gdzie kamerka zamontowana. Ale jeszcze postanowiłem powalczyć tutaj. Udało mi się zablokować tą kierownicę. Cała moja trasa poszła na nic. Zobaczymy, co mi się uda tutaj wykombinować. Dałbym ją tutaj. Tak. Bez uchwytu też pojedziemy. Później to zrobimy. O tak. Kombinacje alpejskie. Oczywiście tu damy tak. Drugą opaskę też tu damy, która może wyskoczyć. O! Wskoczyłem do domu, żona do mnie mówi, co ty mówi? Już przejechałeś 40 km, no na pewno. Wróciłem, mówię, już mam za sobą, mówię. Czekajcie, teraz tu może mi wyskoczyć, bo tu nie ma takiej blokady. Okej. Tak jest, tu może mi wyskakiwać, ale tu możemy jakoś to ogarnąć. Kierownica już jest na dobrze zablokowana. Tu weźmiemy troszeczkę, podciągniemy. MacGyver wykombinuje coś tu, o, żeby tylko nie spadło, tu taśmę zaraz dam. I co? Kurczę. Zobaczcie, jak ta lala. Tutaj jeszcze mogę sobie półkę zamontować na kawę. Czekajcie, żeby tylko mi nie wyskoczyło. Tu jeszcze podciągnąć. No! <laughs> Haha! Widzicie? Żeby tylko nie wyskoczyło. Tak jest, żeby tylko nie wyskoczyło. MacGyver, dawaj tu narzędzia. Gdzie masz konkretne klapcągi, obcęgi. Tak jest, wszystko jest. Powtórka z rozrywki. Już wiem, co mam zrobić. Nie przegiąć. Nie przegiąć. Powolutku, spokojnie. Szybki montaż. Wiem, po co już ta taśma mi zleciała. Chyba żebym chwycił tu za ten, tutaj, a tutaj ustawiam kamerę, na którym przęśle. Ciekawostka. Tu chodzi tak, a tutaj chyba jest ruchome, tu nie mogę za bardzo. Ale jak ją chwycę tu, a jakbym chwycił ją dalej. Jedną dał tu, żeby, bo tu jest właśnie kombinacja taka alpejska. O.
To bym dał tu. Już naprawdę chciałem zrezygnować. Już chciałem pójść, mówię idę, nie? Ale mówię nie, nie, jeszcze mówię, jeszcze coś przykombinuję przy tym rowerku. O! Pękło następne. Co to za badziewie jest, ej? <laughs> O nie! Badziewie! Ale ja pojadę z tym. <laughs> No pękło. W następnym miejscu, patrzcie. Od opaski. To co to za materiał jest? Made in... Że coś? Okej, dobra. Ja już to robię. Ja już to zrobię. Zaraz wam pokażę jak. No i dobra. Dałem jeszcze jedną taśmę. Kamerkę zamontuję tutaj, żebyście widzieli. Może do centrum pojadę, zobaczę. No, jakieś tam plany miałem i teraz wszystko, żeby kierownica tylko się trzymała, będzie wszystko ok. Dobra. Trzyma, trzyma. Trzeba będzie zamówić jakiś uchwyt później. Jak ktoś będzie chciał oglądać wycieczki po Bochum. Jakoś to profesjonalnie zamontować, a nie jakoś tak. Ale zrobione wszystko, kierownica dobra. Szybko ogarnąć. 15:15. No troszkę zeszło. No, niestety 4 dychy trzeba czasnąć.
Teraz dopiero po takim czasie zaczynam czuć nogi. Ha. Dopiero zaczynam czuć nogi. Skakanka wcześniejsza po 50, 50 parę. I teraz jak cisnę, to czuję, jak mnie palą mięśnie. Fest palą. Ale dajemy radę. Nie ma jak to sobie wybrać drogę, jak na razie pod górę. A jak? Ha! To, co przejechałem. Ha! Ojej, to jeszcze przede mną jest. O! A u góry czarne chmury! Ha! Przecież fajnie, że mam ścieżkę rowerową. I jestem panem. I oni teraz, panowie kierowcy, muszą na mnie uważać. O! Mam nadzieję taką. Zdążę na zielonym? Na zielone czy nie zdążę? Zdążę czy nie zdążę? A, tutaj po lewej stronie jest taka ogólna przychodnia. Zdążyłem. Tu właśnie od domu sobie przyjeżdżam do tej przychodni, ale rowerkiem to raczej nie chciałbym, bo mam tutaj odcinek od ronda cały czas pod górę i cały czas tak się pnę. Taki ogólnie okulista, wewnętrzny, różne specjalności po lewej stronie. Tak. No do lekarza niby niedaleko, 4 km.
Kiedyś mówiłem do małżonki, weź rower, niedaleko masz. Nie mówiłem tego. Wcale tego nie mówiłem. Jedziemy dalej. Spójrzcie na to, moi mili. Ja tutaj cały czas cisnę ścieżką rowerową. Widzicie Bochum Centrum. Widzicie Bochum Centrum. I zaraz tu wjadę na drogę dwupasmową, która będzie prowadziła do centrum, ale tak samo i rowerkiem mogę sobie jechać. I to jest, się chwali, to jest super. Zrobili bardzo szerokie pasy dla rowerzystów i pełen szacunek. Naprawdę, jechałem tutaj ostatnio, przejeżdżałem i tak mi utkwiło w głowie, że muszę spróbować, gdzie ta droga z tych dwóch pasów będzie mnie prowadziła do centrum. Jak daleko dojadę. I chcę właśnie to przetestować razem z wami. Jedziemy. Bochum Centrum, 5 km. No co, jedziemy do centrum. Zobaczymy, jak nas droga poprowadzi rowerowa. Kiedy ona nam się utnie. Zobaczymy. To, co mówiłem. I dalej mamy drogę dla rowerzystów. Fajnie, nie? Bym powiedział nawet super, jedziemy. Ja wam powiem, moi mili, że jakaś klątwa wisi nade mną czy coś w dniu dzisiejszym, bo ja nie wiem, co się dzieje. Jak nie akumulator w kamerce, bateria siada, to za chwilę nie chce się ładować, mam powerbank ze sobą, coś tu nie pasuje, nie chce się ładować. Za chwilę mi tutaj słuchawka mówi, że coś jej nie pasuje w uchu. <laughs> No, już jesteśmy tak troszeczkę bliżej, dojeżdżamy jednak przed samym centrum, ta ścieżka uciekła. Nie mamy ścieżki i jedziemy tak, jak jedziemy. Bardzo krótki odcinek mieliśmy bez ścieżki rowerowej jak na chwilę obecną. Bardzo króciutki. I tam w oddali już wieżowiec widać, już niedaleko jesteśmy. Do centrum mamy kawałeczek. No to jedziemy. Chociaż to nie jest mój taki zamierzony plan, bo światła mi nie pozwolą na zrobienie tak szybko tych 40 km. Będę tutaj się po prostu bawił i jeździł w nieskończoność, ale gonimy. Gonimy!
W tej chwili wyjeżdżam z centrum Bochum. Mam ponownie ścieżkę rowerową. I widzicie, to się szanuje, że tutaj naprawdę myślą o tych rowerzystach. I nie tylko. I o osobach na hulajnodze, którą można sobie wynająć, skoczyć po perfumy. O, torebeczkę z perfumami zabrać i pojechać, odstawić sprzęt i gra gitara. Oprócz rowerku można sobie wypożyczyć hulajnogę. A jak? Tutaj akurat jesteśmy koło cmentarza. To jest bardzo potężny, bardzo duży cmentarz. Bardzo duży cmentarz. Jest tu mapa, tak jak widać. On tutaj jest z zewnątrz już bardzo duży, tak jak widzimy. Miałem przyjemność tutaj być na tym cmentarzu. Są różnej narodowości pochówki, narodowości różnej wiary. Są również tam pochówki islamistów, którzy mają swoje odrębne. Są również pomniki zamordowanych lub zbiorowe groby. Zbiorowe groby też są tam bardzo dużo. Spotkałem taki właśnie grób, bardzo dużo Rosjan, młodych ludzi, bardzo dużo, jeden zbiorowy grób. Tak więc można się na tym cmentarzu trochę zgubić, powiem wam. Skoczę może na moją ścieżkę. Można na tym cmentarzu się zgubić, bo jest naprawdę potężny. Jest duży. Oczywiście, rzecz jasna, nie będę tam z wami wjeżdżał, bo nie wypada. Jestem ubrany jak ubrany i to nie jest miejsce i czas. Jedziemy dalej. Piękny kopiec, który tutaj widzicie przede mną. Z tą koparką. On jest bardzo duży, potężny. I powstał na wskutek przychodów <laughs> na stanu odpadów blisko dzielnicy Lahr przy autostradzie A43.
Widać. Widać go z autostrady. Najciekawsze, że ja go nie widziałem, nie? Dopiero jak rozpocząłem jazdę rowerową, czy też zacząłem chodzić, spacerować, zauważyłem po prostu rzeczy, które były dla mnie niewidoczne. Poznałem dróżki, których wcześniej nie znałem, tak? Ale widzicie, zaraz tam są ustawione solary, wszystko wystawione, żeby wykorzystać powierzchnię, tak? A jak będzie później już to się wypracuje, to jeszcze zrobią tor saneczkowy lub coś innego. Lub też jakąś olimpiadę będą organizować tutaj. Wszystko musi być wykorzystane. Tak jest. Witajcie, moi mili! To, co wam właśnie mówiłem. Tu jest, mamy teraz właśnie autostradę. Zjazd na Bochum Gerthe. Bochum 900 i to jest potężne, to jest naprawdę potężne. No. Ale my tu swoją ścieżynkę mamy i nią sobie pomykamy. Tak jak mówiłem, wariacji nie będzie jeszcze, tym bardziej, że się wycofałem do piwnicy, naprawy, remonty, ale damy radę. Jedziemy. Jakie tempo będzie, takie będzie. Ale 4 dychy trzeba zrobić, bo samo się nie zrobi. <laughs> A teraz nad autostradą. Tamten zjazd w oddali to jest do mnie. Zaraz jak się zjedzie, 18 zjazd w kierunku Wuppertalu, A43. Zaraz jak się zjedzie, to ja bardzo bliziutko mieszkam. Pędzimy, bo szkoda czasu. Witajcie, moi mili. Testowanie. Testowanie echa. <laughs> Co jaki tunel. Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. Dzielnica Langendreer, Bochum. Ścieżka rowerowa. Była. Przed chwilą. Jedziemy. Jedziemy.
A tutaj przed nami ratusz na Langendreer. Teraz wszystkie takie ważniejsze sprawy zostały przeniesione do centrum, do Bochum. Powiem wam, że terminy, żeby tutaj jakikolwiek zrobić, to jest tragedia. Tragedia. Naprawdę są bardzo długie terminy, żeby cokolwiek coś zameldować się, nawet na meldunki. Nawet na meldunki są terminy, żeby się zameldować pod jakiś wskazany adres. Tak, tak, tak to właśnie wygląda. Tak to się ma. A my jedziemy dalej. Najkrótszy, najmniejszy w dniu dzisiejszym. Uwaga. Witajcie, moi mili! Ale pociągnięcie ma! Włączę kamerkę, żeby do materiału, który będę składał. A wy napiszcie, zgadnijcie, ile przejechałem kilometrów w chwili obecnej. A może ocenicie mnie po tym, jak będziecie wiedzieć, jak na skakance będę skakał, to będziecie wiedzieli, ile mam kilometrów za sobą. A ja nie potrafię skakać. Łukasz, nie śmiej się, proszę. Ale proszę bardzo, nie śmiej się ze mnie. Ja wiem, jesteś pozytywny człowiek, ty mnie bardziej motywujesz niż... Oho, uwaga! Napiszcie w komentarzach, włączyłem kamerkę. Proszę napiszcie w komentarzach, ile przejechałem teraz kilometrów. I skaczę na skakance. Pamiętajcie, było po batoniku. Okulary. A, co tam okulary? Stary musi mieć okulary. Napiszcie, napiszcie, proszę. Ile przejechałem kilometrów? To tylko dlatego, bo wiadomo, że na rowerze nogi dostaną. A skakanka to jest następne zabójstwo, steroryzowanie moich biednych nóżek. O.
O tak. Skąd ja biorę te siły cholerne w nogach? Przecież ja dopiero 2 tygodnie skaczę. Uczę. Jestem na rowerze. O! Skakaneczka. Skakaneczka. Skacze sobie jak dziewczyneczka. O! I też sobie <laughs> podśpiewuję. <laughs> Dziękuję. I też sobie pośpiewuję. O kurczę. Okej. Tomek napisał, Mariusz napisał, Łukasz, wbij się, ile kilometrów zrobiłem. A ja to później teraz do kamerki powiem. Mariusz napisał 32 kilometry. Tomasz napisał 25 kilometrów. A jak ja skończę live'a, to powiem, ile to było. Ile mam, bo pokażę na tym. Wow, słuchajcie. Sapałem się. Jadę. Jadę. Łukasz, 7,5 kilometra? Okej. Nie będę mówił tutaj, bo w tym materiale co właśnie teraz Łukasz napisał 7,5 kilometra. Chyba kiepsko skakałem, dlatego mi napisał 7,5, ale po co te pół? Już te 7 to zrozumiem, ale te pół? <laughs> Trzymajcie się pany, bo przede mną jeszcze kawał roboty, ja muszę do domu wrócić. Na razie. A ile przejechałem? 31. Dokładnie. Wracaj. No wracaj. 31 km. Jedziemy dalej. Gdyby nie te usterki powroty do domu, no to by było dobrze. Widzicie tam hienę? <laughs> Zaczyna padać. Dobra, Adam, weź się w garść, chłopie. Trudno. Trzeba skończyć zadanie.
Kurczę, coraz mocniej pada. Coraz mocniej. A ja muszę jechać. Muszę. Jeszcze muszę. Jedziemy! Oczywiście, że mogłem pojechać do domu. Jak najbardziej. Bo już miałem bliżej do domu, jak teraz jadę. Ale bliżej do domu, jak teraz obecnie, gdzie jestem tutaj, w tym miejscu, bo w całkiem innym kierunku pojechałem. A to tylko dlatego, bo nie mam jeszcze kilometrów, które muszę zrobić. A krople są coraz większe! Większe i większe! Ja wiem, po co ten kask kupiłem. Na duże krople! Jedziemy! Jedziemy, mokniemy! Nie jestem z cukru. Muszę to zakończyć. Gdyby nie ta usterka, nie ta awaria w piwnicy, co trzeba było naprawiać, byłoby już po. A tak? No nie ma. Nie ma szans. Jedziemy! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Rozpadało się. Rozpadało się. Ale nie dajemy. Nie dajemy. Nie odpuszczamy. Wciskamy. Kółka kręcimy. Czas. Tak. Musi lecieć. Warte. Okej. Pada. Dobrze. Grzyby będą. Jedziemy. Ech. Jak tu jeszcze objechać? Jeszcze będzie mało. Jeszcze będzie mało. Mam pomysł. Dobra. Jeszcze tu pojedziemy. Jedziemy! Nie, nie pada. Takie, tylko tam takie kropelki bąblujące, jakby miało zacząć mocniej padać. O, jak mi przykro, że muszę zmoknąć. No nie. O nie. Kurtkę mam. Oczywiście kurtka jest.
Ale w koszyku. Czeka na lepsze czasy. Nie wiem na jakie, ale jakieś lepsze. Jedziemy! Tylko 2 kilometry 200 i kończymy. O!
Króciutko i na temat. 41,39. Zapisujemy. 41,5 kilometra. Zapisz. Dziękuję za towarzyszenie. Wojciechu, 8 kilometrów przed tobą.